Siemka, witajcie z powrotem. Dziś mam dla was coś specjalnego. Maonocaster G1 NEO, mikser audio od Maono. A skoro już o Maono mowa, to przypomnę, że dostałem te sprzęty od producenta na recenzję. Recenzja jest totalnie moja i spokojnie nie jestem przekupiony. Używam ich mikrofonu PD100X od jakiegoś czasu, na moim kanale znajdziecie jego recenzję. I jest to mój codzienny wybór. Serio, ten mikrofon brzmi dużo lepiej niż mój poprzedni od firmy Maddo i jestem mega zadowolony. Dzisiaj zobaczymy, czy ten mikser potrafi wyciągnąć z niego jeszcze więcej. Dobra, pierwsze wrażenia. Wygląda całkiem fajnie, prosty design, kompaktowy rozmiar i RGB. Idealnie pasuje do mojego PD100X. Obudowa to oczywiście plastik i w dotyku jest nieco szorstki. Te przyciski to chyba jakaś guma. Natomiast te potencjometry, pokrętełka, chodzą bardzo przyjemnie i stawiają taki lekki opór, który ja bardzo lubię. I tak samo jest z tymi suwakami. No to tutaj na plusik. Bez miksera PD100X brzmi bardzo dobrze, co zresztą słyszycie. Ale z Maonocasterem możemy dodać kilka fajnych funkcji. Teraz słuchajcie, włączam 48 V i bam! Mamy czysty, wyraźny dźwięk, który idealnie nadaje się do streamowania podcastów czy rozmów na Discordzie. Nie wiem, czy słyszycie różnicę, dla mnie jest dużo lepiej. Zostaniemy sobie na tym trybie. Mamy tu też możliwość podłączenia przez kabel XLR i ja tak właśnie mam to wszystko spięte. Dźwięk jest jak najbardziej ok, ale oczywiście tych przycisków mamy tutaj więcej i sprawdzimy sobie, do czego służą. Ten mikser ma mnóstwo opcji. Mamy regulację głośności, mikrofonu, muzyki, szybkie wyciszenie, a nawet Bluetooth. Możemy włączyć muzykę z telefonu w tle podczas streama, co jest super, jeśli chcesz dodać klimatu, na przykład trochę epickiego soundtracku, kiedy walczycie z jakimś bossem na streamie. Zasilanie 48 V, które testowaliśmy i mamy ciągle włączone, mega spoko. Mamy przycisk do redukcji szumu. No i teraz powinniście słyszeć mnie zdecydowanie czyściej. Ponowne wciśnięcie tego przycisku daje nam jeszcze większą redukcję. I słuchajcie, ja to słyszę na słuchawkach, szumów już w ogóle nie ma, natomiast głos jest lekko zniekształcony. Możecie mi w komentarzu napisać, czy wolicie właśnie na takiej redukcji szumów, czy jednak standardowo, tak jak teraz. Zostawimy sobie bez redukcji i pokażę wam kolejną opcję. Mamy Voice Changer. Posłuchajcie, jak to brzmi. Mam brzmieć jak kobieta.
A brzmi dziwnie. Idziemy do kolejnej opcji.
Mam głos mężczyzny. To chyba jakiś totalny gigaczat.
Mam głos dziecka, brzmię jak minionek.
A teraz mam głos robota i brzmię jak jakiś demon. No to powiem tak.
Spoko, że w ogóle są takie opcje, ale jeśli chodzi o przypisanie do konkretnych postaci, to jest to słabo odwzorowane. Direct Monitor służy do odsłuchu w słuchawkach i teraz ja właśnie siebie słyszę. I mamy Sidechaina. Sidechain, moi drodzy. Genialna opcja, która działa w taki sposób. Poczekajcie chwilę, puszczę jakąś muzyczkę z telefonu. Słuchajcie, puściłem muzyczkę z Metal Gear Rising i teraz jak do was mówię, ta muzyczka się przyciszyła. No sztos totalny, świetna opcja. Wyobraźcie sobie, jak to buduje klimat na jakimś streamie. I znowu do was gadam i widzicie? Pięknie się ściszyło. Świetna opcja. Dobra, ta opcja mega mi się podoba. Mamy jeszcze kilka opcji RGB. No i teraz na ekranie wyświetlę wam, jak to się prezentuje. Jeśli nie jesteście zwolennikami podświetlenia, to zawsze możemy je całkowicie wyłączyć.
Na pewno zwróciliście uwagę na te puste kwadraciki. Są to programowalne przyciski, na które możemy nagrać jakiś konkretny dźwięk. Ja tutaj nagrałem takie dwa memiczne.
Okay.
Przyjemny bajer. Nie wspomniałem jeszcze o naszych pokrętełkach, a mamy tutaj gaina dla naszego mikrofonu. Mamy tutaj też pokrętło od reverbu, który jest bardzo mocny, kiedy ustawimy go na maksa. No i jeszcze możemy sobie zmniejszyć głośność i zwiększyć, zmniejszyć i zwiększyć. A ten ostatni suwak zmniejsza nam poziom ścieżki dźwiękowej, jeśli na przykład puszczamy sobie coś przez Bluetooth. Słuchajcie, sam mikrofon Maono PD100X to jest mój must have, ale Maonocaster świetnie uzupełnia ten zestaw. Na co dzień używam go do nagrywania dla was filmów i zdecydowanie zwiększyło to komfort mojej pracy. Nie jest idealnie, największy minus to to, że to urządzenie wszystko miksuje na jednym kanale, co utrudnia edycję po nagraniu. Ale jeśli prowadzicie jakiegoś live'a, no to sprawdzi się nieźle. Dla mnie największą zaletą jest cena tego miksera, bo obiektywnie nie jest taka duża, zważając na to, jak dobro oferuje wam start ze streamingiem czy podcastami. Ten mikser i mikrofon to jak Batman i Robin. Sami są spoko, ale razem robią jeszcze większą robotę. Choć tutaj PD100X to zdecydowanie Batman. Podsumowując, Maonocaster G1 Neo świetny wybór. Zwłaszcza jeśli masz już mikrofon jak PD100X. Idealny na start, prosty w obsłudze, a przy tym daje dużo frajdy. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, łapka w górę, subskrybujcie i zostawcie jakiś komentarz, a ja idę ograć Path of Exile 2, bo dostałem dostęp do tej gierki i muszę potestować. Może chcielibyście jakiś materiał z PoE 2? Dajcie znać. Narka.